Odkryj Calypso Beauty Brush elektryczna szczoteczka do twarzy i ciała. Woda odporna cztery wymienne końcówki szczoteczka do ciała, szczoteczka do twarzy, gąbka do twarzy, pumeks. Szczoteczka do ciała, nałóż żel pod prysznic lub peeling. Doskonałe oczyszczanie, relaksujący masaż uzyskaj jeszcze lepsze efekty, wykonując okrężne ruchy. Szczoteczka do twarzy Nałóż żel do twarzy, tonik lub płyn do demakijażu. Szczoteczka delikatnie i dokładnie oczyści Twoją twarz. Gąbka do twarzy. Nałóż krem do twarzy lub serum. Masaż gąbką to lepsze wchłanianie kremów i większa skuteczność. Pumex. Pumex usunie martwy naskórek z pięt i łokci. Zwiększ efekt codziennej pielęgnacji skóry dzięki Beauty Brush. Użyj czterech baterii AA. Beauty Brush. Delikatna i oczyszczona skóra każdego dnia.